Serdecznie witam o poranku w naszym kolejnym maceranku. A dzisiaj czytamy z Ewangelii Łukasza z rozdziału 5 od wersu 33 aż po 39. Oni zaś rzekli do niego: uczniowie Jana często poszczą i odprawiają modły, podobnie i uczniowie faryzeuszów. Twoi zaś jedzą i piją. A Jezus rzekł do nich: czy możecie sprawić, by uczestnicy wesela, dopóki oblubieniec jest z nimi, pościli? Lecz przyjdą dni, kiedy oblubieniec będzie im zabrany, wówczas pościć będą. Powiedział im także podobieństwo. Nikt nie odrywa kawałka z nowej szaty, aby połatać szatę starą, bo inaczej rozedrze nowe, a łata z nowego nie będzie się nadawała do starego. I nikt nie wlewa młodego wina do starych bukłaków, bo inaczej młode wino rozsadzi bukłaki i samo się wyleje i jeszcze bukłaki zniszczeją. Lecz młode wino należy lać do nowych bukłaków. I nikt, napiwszy się starego, nie chce od razu młodego. Mówi bowiem, stare jest lepsze. Bardzo piękna historia, bardzo ciekawa i wielce pouczająca. Na podstawie chociażby tej jednej historii wiemy, że Jezusowi się bacznie przyglądano. Bacznie też przyglądano się Jego uczniom. Oczywiście większość ludzi przyglądała się Jezusowi tylko po to, żeby Go na czymś złapać, co wielokrotnie próbowali czynić. Oczywiście zawsze ponosili klęskę. Byli też ludzie, którzy przyglądali się życzliwie. I to jest pierwsza bardzo, bardzo ważna informacja. Jeżeli gdziekolwiek zaczynamy swoją pracę, jeżeli gdziekolwiek budujemy kolejny zbór, kolejną placówkę, to ludzie się bacznie przyglądają. Nam się wydaje, że nikt tego nie widzi, że nikt na to nie patrzy, że nikt nie wie. Nieprawda. Teraz już wszyscy się przyglądają. Wielu ludzi przygląda się po to, żeby zniszczyć tą pracę. To jest prawda. Niedawno mieliśmy taką sytuację, kiedy jedna z naszych placówek została, że tak powiem, przejęta, a właściwie była próba jej przejęcia po to, żeby ją zniszczyć. Nie udało się i chwała Bogu. Ale to pokazuje, jak bacznie różni ludzie przyglądają się naszej pracy. Są i tacy, którzy przyglądają się życzliwie. Chcą się przekonać. Chcą mieć pewność, że to nie jest jakaś sezonowa historia. I ja to szanuję. Na początek, jak często mówię swoim współpracownikom, słuchajcie, są potrzebni partyzanci, tacy, którzy się niczego nie boją, którzy gotowi są poświęcić swój czas, umiejętności, wyeksponować swoje nazwisko i pracować. I to się sprawdza. Ten sposób funkcjonowania, zakładania zborów sprawdza się. Ale ta historia biegnie dalej, ponieważ zauważono, że uczniowie Jezusa, w przeciwieństwie do uczniów Jana i uczniów faryzeuszów, którzy pościli i odprawiali modły, I jedli i pili, nie pościli. I to było dziwne, niepokojące, intrygujące, ale też było pewnie przyczynkiem, dla których Jezus i jego apostołowie byli na językach. Pan Jezus w innym miejscu powiedział, że mówią o nim, że jest obżartusem i pijakiem. Ci ludzie nic nie rozumieli. Musimy zrozumieć, że czasami patrząc na poczynania innych ludzi, na ich służbę, na ich wypowiedzi, rzucamy się jak dzikie zwierzęta na wszystko, co robią i mówią w obronie. No właśnie, czego? Ostatni werset o tym mówi bardzo dobrze, który czytaliśmy. W obronie starego, bo stare jest lepsze. Ale często jest tak, że ci ludzie poszli krok dalej w swojej wierze, są bliżej Chrystusa i to jest niestety też przyczynkiem, dla których ludzie odczytują to jako wręcz oskarżenie dla ich duchowego lenistwa i duchowej obojętności. Lepiej zniszczyć, lepiej uderzyć, ale nie przyznać się, że sami jesteśmy duchowymi leniami, najprawdopodobniej niezbawionymi, ale mamy bardzo, bardzo, ale to jeszcze więcej do powiedzenia na każdy temat. Jezus powiada, słuchajcie ludzie, przecież oni są na weselu. Oblubieniec jest wśród nich. I oni mają pościć? Pokażcie mi takie wesele, gdzie goście przychodzą i mówią, nie, nie będę jadł, bo poszczę. Nie, nie będę pił, bo poszczę. No to byłoby wręcz obrazą dla młodej pary, dla młodych małżonków. Bo nie po to się organizuje wesele, żeby ludzie siedzieli jak mumie przy stole z miną strapioną, bo oni poszczą, bo oni praktykują jakąś religijną rzecz. Nikt tego nie robi. Natomiast Jezus powiada, przyjdą takie dni, kiedy będą pościć, kiedy oblubieniec zostanie im zabrany. I wiemy z dzieł apostolskich, końcówek Ewangelii, że oni naprawdę po odejściu, po śmierci Jezusa przede wszystkim, byli w strachu tam w wieczerniku. Człowiek, który jest w strachu, nie myśli o jedzeniu. Tak, czasami podjada, ale nie myśli o jedzeniu. Myśli, co się ze mną stanie. Mieli ten czas postu, mieli ten czas przerażenia, słabości, niemocy, smutku, ale i ten czas przeszli dzięki Bożej łasce zwycięsko. I na koniec Jezus mówi, przedstawię wam pewne podobieństwo. I to są bardzo ważne rzeczy, co Jezus powiedział. Do nas dzisiaj to nie dociera. Ja jestem jeszcze z pokolenia, gdzie normalną rzeczą było, że się łatało odzież, łatało się spodnie, koszule, marynarki. Nikogo nie dziwiła łata na kolanie, łata na łokciu, no bo to te miejsca, które najczęściej się przecierały. Dzisiaj nikt tego nie robi. Idziesz do taniego sklepu, tak zwanego ciucholendu i kupujesz naprawdę bardzo dobrej jakości odzież za marne grosze. To po co to łatać? Nie ma na to czasu, a wychodzi to o wiele drożej.
Ale tamte czasy to były czasy, kiedy odzież była droga i kiedy musiano ją łatać, żeby można było ją długo nosić. Nie tak łatwo było sobie sprawić nowe odzienie. Jezus mówi rzecz niezwykle ważną. Jeśli masz starą rzecz, starą suknię, stary ciuch, a musisz go używać, to przecież nie będziesz niszczył nowego, nie będziesz wycinał z niego kawałka materiału, nie będziesz tego wszywał w miejsce tej dziury, która się wytarła w starym odzieniu. Bo, i tutaj już jest praktyka się odzywa, nowa łata to silny materiał i ona ściągnie ten stary materiał i go do końca zniszczy. Nie da się tego zrobić. A przy okazji będzie zniszczona nowa szata, bo z niej wycięto kawałek materiału. Więc nie tędy droga. Drugi obraz to bukłaki. No, dzisiaj wina nie trzyma się w bukłakach, aczkolwiek w wielu miejscach bukłaków się jeszcze używa i to z powodzeniem. To było takie naczynie, można powiedzieć, ze skóry, które wypełniało się różnego rodzaju płynami, w tym przypadku winem. Nowy bukłak miał to do siebie, że był bardzo, bardzo mocny. Natomiast stary bukłak miał tę przewagę, że już był miękki, nasiąknięty starym winem i kiedy wlewało się do niego to stare wino, to ono tam się świetnie trzymało. Ale gdyby ktoś tam nalał młodego wina, to bukłak by się rozleciał na kawałki. Dlaczego? Ano dlatego, że nowe wino żyje, pracuje. Jest dosłownie jak żywa istota, nieustannie bulgocze, nieustannie rozpycha się na wszystkie strony, wydobywają się gazy z niego. No i ten stary bukłak nie ma szans z takim młodym winem, musi pęknąć. Natomiast młody bukłak, nowy, on to wytrzyma, bo jest do tego przygotowany, przystosowany. I kończy Jezus mówiąc, młode wino należy lać do nowych bukłaków, nie do starych. Niestety, tak to jest, że ktoś, kto napije się starego wina, nie chce od razu młodego. Mówi, stare jest lepsze. I tak jest dzisiaj, kiedy Ewangelia przychodzi do ludzi religijnych. Oni mówią, a stare jest lepsze. W tym żeśmy się wychowali, tak było u nas zawsze, tak było za ojca, za dziada, za pradziada. Nie zastanawiają się nad tym, co mówią. Są przyzwyczajeni do tego, że to, co stare, jest dobre. Czasami tak się zdarza, że ktoś próbuje do tego starego coś doczepić z tego nowego. To i mamy katastrofę. Dlatego, że stara religia, pełna swoich świętości, właściwie pseudoświętości, nie zaakceptuje czegoś, co nie ma żadnej tradycji. To jest jakieś takie tam nowe. To będzie takim przedmiotem kłótni, sporów, podziałów i tak dalej, i tak dalej.
Kiedy przychodzi Ewangelia, ona jest zawsze nowa i świeża. Ja mówię o Ewangelii Jezusa, nie mówię o jakichś tam ewangelikach, którą głoszą różni ludzie, nie za bardzo wiedzący, co mówią i po co to mówią. Ja mówię o Ewangelii Jezusa. Ewangelia Jezusa to jest życie. Ono dosłownie bulgocze. Kiedy przyjmiesz Ewangelię Jezusa, nigdy nie będziesz już takim człowiekiem, jakim byłeś. Dlaczego ją możesz utrzymać? Dlatego, że przychodzi nowe narodzenie. Stajesz się nowym stworzeniem. I Ewangelia w nowym człowieku zamieszkuje. I tego nowego człowieka jest w stanie uformować. A on nie pęknie dosłownie od mocy tej Ewangelii, tylko jest przez tą Ewangelię, przez jej moc kształtowany w cudowny sposób. Nie da się być człowiekiem religijnym i dodatkowo jeszcze, przynajmniej w jakiejś części, praktykować prawdy Ewangelii. To jest niemożliwe. Tego nikomu się nie udało i nikt tego nie zrobił. Był taki jeden w Biblii, który wpadł na pomysł, że warto byłoby to zrobić. A to był faraon. I jak Izraelici przyszli do niego, że chcą Bogu służyć, chcą iść na pustynię, to on im powiedział: dobra, dobra, ale bez waszych rodzin, bez waszych dzieci, sami pójdziecie. Nie poszli. Później powiedział im: no to dobra, to idźcie, ale to wejdźcie tam na chwilę i wracajcie z powrotem do tego, co było. Wielu ludzi religijnych myśli, że może przyjść sobie, posłuchać kazania i pójść z powrotem do domu, wyrzuciwszy to ze swojego serca. Jeżeli szukasz Boga, to to się nie zdarzy. Ewangelia cię dopadnie i zmieni. A jeżeli Boga nie szukasz, to wyjdziesz zły, wkurzony, że straciłeś godzinę czy dwie, nie wiadomo po co. Nie da się połączyć tych dwóch rzeczywistości, rzeczywistości religii i rzeczywistości Ewangelii Jezusa Chrystusa. To jest niemożliwe. Dlatego ludzie religijni nie rozumieją Ewangelii i wolą epitetami obrzucić tych, którzy żyją Ewangelią, mówiąc, że to kociorze, że to jakaś dziwna religia, że to sekta. No tak było przecież nawet za czasów Jezusa, gdzie chrześcijan Żydzi nazywali sekciarzami. No, nic nowego. Tak było. Już wtedy, dawno, dawno temu. To swoją drogą bardzo ciekawe, jak czasy się nieustannie powtarzają, ludzie się nie zmieniają aż tak bardzo, jakby ktoś myślał. Reasumując to, co żeśmy dzisiaj powiedzieli. Moi kochani, jesteśmy jako ludzie wierzący obserwowani przez ludzi niewierzących. Bardzo uważnie. Jedni nas obserwują po to, żeby znaleźć pretekst do tego, żeby w nas uderzyć. Inni nas obserwują, ponieważ wiążą z nami jakieś nadzieje, ale chcą być pewni, że to, co robimy, to nie jest jakiś sezonowy kościółek, który za chwilę się rozpadnie i tyle z niego będzie. Po drugie, nigdy nie możemy iść na kompromis i mówić ludziom, możecie sobie zostać tam w tym, w czym jesteście, ale dodatkowo jeszcze Czytajcie Ewangelię, módlcie się, bądźcie na nabożeństwach. Nie, no to jest jakaś bzdura. Tego się nie da zrobić. Nie da się zrobić. W wielu zborach, takich zasiedziałych, starych, tradycyjnych zborach jest już tak jak w kościołach katolickich. Wszyscy znają swoje miejsca, wszyscy znają pieśni, bo ten repertuar jest zamknięty do kilkunastu, kilkudziesięciu pieśni. Wszyscy wiedzą, co za chwilę zrobi pastor lub ksiądz. Wszyscy to wiedzą. Siedzą, czytana jest Ewangelia, ale oni mówią, ale stare jest lepsze. Stare jest lepsze. Co my tam będziemy po to nowe sięgać? Co nam po tym? Tak było za ojca, za dziada, za pradziada i tyle. Jeżeli Bóg kogoś nie dotknie, to ty nie próbuj przekonywać człowieka do tego, żeby zmienił swoje życie, bo on tego nie zrobi. Zbawienie jest aktem Bożej łaski. Tylko i wyłącznie. My jesteśmy narzędziami w Jego ręku, ale nie sprawcami czyjegokolwiek zbawienia. Pamiętajmy o tym. I sami nie próbujmy łączyć religii z Ewangelią. Niestety czasami tak bywa. Kościół zaczął dobrze, ale po 10-20 latach jest taki sam jak te wszystkie stetryczałe kościoły wokół. Bo nie da się połączyć religii z Ewangelią. Albo żyjesz w Duchu Świętym, albo uprawiasz religię. Tego się połączyć nie da. Niech was Bóg błogosławi. Amen.